Siema, siema, z tej strony Szonetti, no i co, dzisiaj kolejny odcineczek z S F A, dzisiaj ciśniemy. Jest drugi dzień od startu serwera, mamy czterdzieści dziewięć procent klasera na dwudziestym dziewiątym poziomie, także naprawdę świetnie. Gildia naprawdę mocna się udała, naprawdę mocna, zobaczcie nasze bonusy w tym momencie, zobaczcie naszych rycerzy, zobaczcie naszych graczy. Kurwa, niesamowita sprawa, także dzięki chłopaki wszystkim, że jesteście. Tutaj Sadka sobie sprawdziłem, bo jego świetny awatar jest naprawdę, <laughs> naprawdę mocarny. No co, na początku łapka w górę, subik, dzwoneczek. Napiszcie w komentarzu, czy gracie na E U dziewięć, jak tak, to który macie poziom. E, możecie tutaj napisać, czy gracie ze mną w gildii, czy nie. No i dzisiaj generalnie chciałbym wam powiedzieć, że mm, będzie streamek około dwudziestej pierwszej. E, około dwudziestej pierwszej właśnie coś takiego zrobimy i spróbujemy na nim e, trochę, trochę się tutaj wbić w topkę, nie? Mamy dzisiaj na odcinek przygotowane dwa gemy. No i tutaj z nim sobie polecimy. Mm. Jeszcze zapomniałem wam powiedzieć w ogóle na starcie, e, że macie ode mnie kodzik. Macie ode mnie kodzik na start serwera. Jest to kod Szonetti myślnik E U dziewięć. Mm, I, i, i zapomniałem o nim wspomnieć na tamtym odcinku chyba, e, ale macie tego typu kodzik, no i za niego dostajecie naprawdę fajne rzeczy. E, Pewnie spytacie się, ale Szonetti, co, co my za to dostajemy dokładnie? Może nam powiesz? Otóż zaraz wam mówię, tylko tutaj odpalę sobie co dokładnie, nie chcę was też kłamać, e, więc sobie tutaj musicie <laughs> chwileczkę poczekać. Mm, za kod Szonetti myślnik E U dziewięć dostaniecie, e, monta, czyli wierzchowca dwie-, pięćdziesiąt procent i za niego, e, na dwa tygodnie. No, oczywiście dostaniecie sto lucky coinsów, no i potkę życia, czyli nieśmiertelkę. E, wydaje mi się, że wpa-, fajnie. W ogóle teraz wam pokażę bug. To jest bug, dzięki któremu dostaniecie klucz, klucz po prostu z pierwszej misji po wbiciu danego poziomu, e, na, na lochy, nie? Czyli jak macie trzydziesty poziom, chcecie sobie odblokować mm, klucz na trzeci loch, to robicie sobie tego, e, właśnie taką wy-, wyprawę, zamiast szukać go podczas, e, standardowej awki i zawsze, ale to zawsze wypadnie wam po prostu klucz z pierwszej wyprawy. Z tego, co ja testowałem, tutaj zaraz się przekonamy. Mamy tutaj klikniętego gosteczka, no i zobaczymy, czy to tak działa. Eee, co? Czy to tak, czy właśnie, czy właśnie chciałem wam podać, y, sposób, który działa, który okazało się, że nie działa? Czekajcie, a zróbmy sobie tak. Eee, weźmy sobie, zróbmy tak. Dobra, tej misji nie będziemy brali. Zróbmy sobie jeszcze jedną wyprawę i sprawdźmy, czy może tym razem się uda. Dobra, piąteczka, piąteczka. E, te wyprawy ogółem bardzo fajnie się robi. E, bardzo dużo expa też dają, więc każdemu polecam, jak chcecie, e, sobie robić wyprawy, to, to naprawdę się opłaca, tak mi się wydaje, bynajmniej na ten moment. E, dobra, tutaj sobie bierzemy dwudziestkę piątkę, dobra, minus pięć i tutaj liczymy na piętnastkę. Dokładnie, ja to mniej więcej już tak ogarniam, bo grałem też na E U siedem. No i mamy kluczyk, nie? Czyli tak naprawdę z drugiej, z pierwszej wyprawy zawsze mniej więcej to siada.
E, może jeszcze nam się nie przeładował po prostu tamten poziom. <laughs> Nie wiem, nie wiem, ale widzicie, że to fajnie szybko siada na tych wyprawach, więc wydaje mi się, że warto na wyprawach szukać klucza. E, i, i co? No i teraz sobie musimy tutaj przejść przez kilka lożków. Nie będziemy tutaj tego jakoś tryhardować, e, ponieważ mamy golda, mamy tutaj też itemki, e, które trzeba wymienić, w które trzeba osadzić klejnoty, także zaraz się tym mm, również zajmiemy. Dobra, mamy tutaj sobie itemeczki, które zaraz musimy sobie nałożyć. Oczywiście dzisiaj będzie stream z klikania e, lochów, z klikania wszystkiego tak naprawdę na postaci. My dzisiaj się skupimy na odcinku na tym, żeby po prostu zrobić jak najwięcej w tym e, trzecim lochu, e, jak najwięcej w tym drugim i w tym pierwszym, a tak naprawdę większość rzeczy zostawimy sobie na, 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 na streama, ponieważ ten stream chciałbym, żeby w końcu jakiś taki fajny, solidny się odbił. E, Wiem, że ostatnio mm, sporo się nie działo na kanale, także chciałbym po prostu jakoś tak odwdzięczyć się wami. Dzisiaj myślę polecić po topkę też. To jest moje drugie main konto, mm, takie main main, typowo pod maina, co widzicie pewnie po tym, e, że naprawdę solidnie cisnę ze wszystkim, ze wszystkim, czym się da, dbam o gildię, e, no generalnie jest grubo <laughs> i sam się dziwię, że aż tak o to wszystko e, dbam, bo naprawdę czterdzieści dziewięć procent klasera na dwudziestym dziewiątym poziomie pierwszy raz taki wynik uzyskałem, no ale wydaje mi się, że to naprawdę fajnie, e, fajnie mi odda w przyszłości, nie? Dobra, trzydziesty drugi poziom, także tak naprawdę mamy spore, mm, spory tutaj poziomek e, i zaraz sobie obczajmy co i jak. Tutaj w ogóle pff, wam powiem szczerze, Galaxer, e, niestety <coughs> chłopakowi nie udało się dziś wbić siedemdziesiątego poziomu, mm, pomimo że przeklikał wszystkie lochy, e, bo tutaj miał problem z kluczem trzecim, e, także Galaxer szkoda, ale mam nadzieję, że jutro, e, jutro się odkujesz, nie? Dobra, to jest pierwszy fajny itemek, tylko mm, no my tutaj mamy klejnot już osadzony, więc myślę, że tutaj nie musimy póki co kombinować. E, mamy dosyć sporo golda, mamy dosyć sporo golda, więc zaraz sobie spróbujemy mm, jakoś fajnie tutaj podziałać. Mm, Czekajcie, ja się tutaj przeładuję na S dziewięć, nasz e, kochany. Dobra, spoko. E, No i sprawdźmy, jak to wygląda. Mam not possible na te dwa lochy, także no jest grubo, nie? Na pewno jest grubo i na pewno musimy sobie poszukać e, jakieś gemiki. Gemiki musimy sobie poszukać, jeśli chcemy chociaż troszeczkę się zbliżyć e, do tych lożków. I mamy pierwszy e, tak naprawdę gem, mm, który zaraz sobie osadzimy. Wiecie co, ja sobie te rękawice niestety sprzedam, wiem, że one są o wiele lepsze, ale e, na ten moment jednak wolałbym trochę więcej golda. Golda na gemy, golda na tak naprawdę wszystko, co nam w tym momencie jest potrzebne, nie? Dobra, inteligencji szukamy. E, Co sądzę w ogóle o Bardzie? Bard naprawdę mi się w tym momencie podoba. Jest to klasa, która, która moim zdaniem jest jedną z lepszych klas w S F-ie, mm, jeśli chodzi o, o P V P w late game, nie? Dlatego stwierdziłem, że wybierzemy sobie Bardzika. E, No i myślę, że, że była to dobra opcja. Dobra, czekajcie, ja na pewno bym musiał jeszcze jeden tutaj gemik znaleźć. Jeszcze jeden gem fajnie by było znaleźć, ponieważ chciałbym... O, dobra, super.
Chciałbym sobie jeszcze tutaj broń zmienić, także zróbmy sobie w ten sposób, to sprzedajmy. E, No i szukamy broni plus, e, plus tutaj klaty, nie? Broń plus klata, no i tutaj będziemy mogli sobie coś podziałać. Fajnie, bo tutaj zbyt dużo tych grzybów nie wydaliśmy póki co e, na jakieś tam przebiórki mm, ewentualne. O, i tutaj mamy pierwszy naprawdę solidny, solidny łucz- e, ten, solidną brońkę, która naprawdę sporo nam da i w tym momencie wydaje mi się, że mm, jesteśmy w stanie sobie zamknąć od buta e, za jeden grzybek e, któryś z tych lochów, chociaż może być ciężko. Dobra. <laughs> Wydawało mi się tak, ale zrobimy sobie dla pewności skanika. Pozdrawiam całą kildikę, tak jak mówię. Naprawdę e, mocna ekipa. Wczoraj, wczoraj przed północą e, mieliśmy top jeden rycerzy, teraz to się to zmieniło, aczkolwiek, aczkolwiek dalej tutaj nie dajemy za wygraną, gonimy e, i tak dalej. Dobra, czekajcie, <laughs> nam brakuje w sumie, e, w sumie brakuje nam, kurczę, dwóch gemików, w sensie jednego gema. No a lochy, szczerze mówiąc, nie, wygląda, nie wyglądają, jakby miały siąść, bo tutaj mamy trzy pięćdziesiąt dwa na jeden loch i dwa dwadzieścia osiem na drugi loch, nie? Co, co, co najśmieszniejsze, na tego mamy o wiele więcej szans, bo mamy trzy pięćdziesiąt dwa. No, trzy pięćdziesiąt dwa to jeszcze jest takie do kliknięcia, nie? Że możemy sobie wydać kilka grzybów i liczyć, że on padnie, ale to też nie jest najwięcej procent, także dajmy sobie do dziesięciu grzybów. Mm, Nie próbujmy tutaj gościa klepnąć za wszelką cenę, bo nie o to nam chodzi e, obecnie. Chociaż możemy zrobić sobie taką akcję, że ja sobie jeszcze jedną wyprawę odpalę. E, oczywiście znów e, tą krótszą, ok. I zaraz sobie, mm, czekajcie, papier, papier, szukamy papier, bo papier w tym momencie jest mm, kluczem tak naprawdę do tego, żebyśmy zrobili to zadanie, a to zadanie nam da dosyć sporo. Mm, Także dobra, mamy papier plus dwadzieścia punktów, także naprawdę git. Mm. No i tutaj musimy jakiś punkcik dostać. E, Mamy tego jednorożca, także spoko, trzydziesty czwarty poziom. E, No i ja bym wbił sobie trzydziestkę piątkę, nie? Tak naprawdę trzydziestka piątka da nam dosyć sporo. Tylko teraz tak, trzydziestkę piątkę mogę wbić, e, równie dobrze tak naprawdę z lochu. Możemy wbić tą trzydziestkę piątkę z lochu, ale do tego potrzebujemy na pewno chociaż tego jednego gema, e, najlepiej dwóch. Zaraz zobaczymy, czy to siądzie, czy nie siądzie. No póki co jest ciężko, jest ciężko, ale dobra. Sprzedajmy sobie te itemki, e, znaczy te gemiki. No, dwadzieścia gemów, tak naprawdę dwadzieścia grzybów poszło na gemy, z gemów nic nie dostaliśmy ciekawego, więc szkoda. Mm, Dobra, tutaj mamy jeszcze ostatni, ostatni traf tak naprawdę. Mam nadzieję, że tym razem, e, coś fajnego tutaj nam siądzie. No i mamy wytrzymałkę. Wytrzymałkę, więc teraz jedyne co, no to musimy znaleźć sobie jakąś fajną tutaj, mm, klatkę.
No i gdy trafimy klatę, to tak naprawdę możemy sobie spróbować e, pocisnąć. Dobra, inteligencja, fajny tutaj itemek. E, tylko trzeba golda, trzeba golda, z którego myślę sobie zrobimy teraz misyjki. Misyjki, ponieważ trzeba też trochę mm, itemków do klasera zdobyć. Plus te misyjki też nie są najgorsze. Dobra, dwójeczka. Mm, ok, kamień siadł, także spoko. E, dobra, i tutaj by się przydało tą dychę wziąć. Ostatni raz tą dychę. Ostatni raz tą dychę. E, I mamy tak naprawdę sześćset golda kolejny raz. Mamy tutaj mm, gemika wsadzonego, kolejnego. Dobra, spoko. Mamy jubilera zatwierdzonego, także bardzo, bardzo dobrze. No i teraz możemy sobie mm, poszukać, ale to zaraz w sumie na trzydziestym piątym możemy się, tu, się tutaj wybrać. Teraz możemy spróbować kliknąć tego pana. E, Tutaj kolejne sto wytrzymałości tak naprawdę siadło na nasz profil, na nasze konto, więc tutaj naprawdę sporo nam to da. No i myślę, że tutaj również jesteśmy w stanie mm, coś podziałać. No i mamy fajny itemek. Mamy fajny itemek, z którego tym razem e, nie ma co, e, nie ma co tutaj rezygnować, tylko trzeba znaleźć gema, odpowiedniego gema, e, aczkolwiek go zaraz wymienimy. Dobra, jedną misję i po to, żeby wbić trzydziesty szósty. trzydziesty szósty da nam tak naprawdę mm, potki X X L, także sobie zróbmy w ten sposób. No i teraz mamy tak naprawdę mm, potki X X L do wyko-, do wydobycia, które nam, nam dają po kolejne sto stat, więc tak naprawdę bardzo dobrze. No i tutaj mamy solidny itemek, solidny gem, więc tutaj zobaczcie, jak, jak nasza postać będzie zboostowana w tym momencie. No jeszcze musimy jedną potkę znaleźć, tutaj możemy sobie na pięć dni przedłużyć, e, póki nam się trafia. No dawaj, koleżko. E, te potki. Hmm. Zawsze był z nimi problem, ale tym razem w miarę szybko to siadło. No i zobaczcie, mamy tak naprawdę dosyć sporo inteligencji, dosyć sporo wytrzymałości. Tylko czekajcie, czy ja mam wystarczająco wytrzymałości, to trzeba zobaczyć. Hmm, tysiąc sześćdziesiąt dziewięć muszę mieć. Także sobie robimy to tysiąc sześćdziesiąt dziewięć, tak? Czyli ile potrzebujemy? E, dokładnie, tysiąc sześćdziesiąt dziewięć wytrzymałości potrzebowaliśmy, także tak naprawdę to mamy. Mm, więc teraz mamy idealne tak naprawdę pod barda, mm, podstawy. E, dobra. S dziewięć oczywiście, trzydziesty szósty level. E, łączymy się, no i mamy siedem przecinek dziewięćdziesiąt cztery procent na kolejny loch, czyli tutaj mamy na tego pana siedemdziesiąt cztery, także dosyć sporo. No i tutaj postaramy się mm, powalczyć, nie?
No, fajnie, tutaj pierwsza walka, e, no nie oddała niestety. Ale tutaj, e, no solidnie to sieka, tylko na pewno musimy jakieś dobre, dobre tutaj, e, nutki strzelić. Dobra, trzydziesty siódmy tak naprawdę mamy. No i teraz tak, tak naprawdę mamy tutaj jeszcze dziesięć piw, trzydzieści awki, więc dwieście trzydzieści awki, trzydziesty siódmy level e, posiadamy. Czy mamy już pięćdziesiąt procent klasera? Nie, mamy czterdzieści dziewięć kropka pięćdziesiąt cztery. No ale tutaj naprawdę mamy fajną już podstawę pod to, żeby wbijać dalej, e, jakieś tam poziomy na live, nie? Także tutaj ja jeszcze sobie zrobię pewnie jakiś klaserek, mm, poza odcinkiem. Zrobię sobie około pięćdziesiąt pięć procent, jeśli mi się uda. E, No i postaramy się, e, po-, przeczekać, tak naprawdę w ogóle mamy jedną wyprawę. Przeczekać, aż będzie tutaj sto procent, no i, no i polecieć dalej, nie? Teraz tutaj obserwujemy całą gildią uważnie, mm, jak Nemezis sobie będzie radził, e, bo tutaj też ma w planach dzisiaj ostry push. No i, no i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, nie? Sama gildia naprawdę spoko nam wyszła. Zobaczcie, jak niebiesko jest w naszej sali chwały, nie? Mamy siedem osób w top trzydzieści. Myślę, że jeszcze na spokojnie dzisiaj ja do niej dojdę. Myślę, że na spokojnie jeszcze Milo do niej dojdzie, Blue Kamil. No myślę, że naprawdę jeszcze sporo osób do tej topki będzie próbowało wbić. E, mamy przede wszystkim Ignoranta, który, e, który, e, który myślę, że będzie cisnął. Też ma kanał na YouTubie, także pozdrawiam. Riku też ma swój kanał na YouTubie, też go oczywiście pozdrawiam. E, no i też Blue Kamil i Milo mają kanały na YouTubie, na YouTubie, nie? E, to są kolejne osoby od nas. Tutaj też Rajka mamy, e, content creatora naszego, e, gildyjnego <laughs> oraz tutaj, mm, Zakreble, nie? Który się chowa pod nazwą Berek Back Please. Także tutaj mamy całą naszą ekipkę. E, no dzisiaj myślę koło, koło osiemset grzybów mogę wydać, nie? Chciałbym też jutro sobie więcej wydać, a dzisiaj tak na spokojnie do sześćdziesiątego się doczłapać, nie? Chociaż nie ukrywam, może być ciężko. No ja bym chciał mieć po prostu na serwerze, e, top jeden barda, nie? Jak tutaj bardy wyglądają e, obecnie. Ja zapominam co chwilę, jak wygląda ikonka barda, ale póki co najwyższy bard, e, na serwerze ma poziom, już wam mówię, który, no tutaj trzeba <laughs> do niego w ogóle dojść. W top sto chyba nie ma w-, póki co żadnego barda, więc trochę, trochę śmiesznie. E, czekajcie. Ty, no bez kitu, w top sto nie ma barda. Eee, lol. Top dwieście.
W top dwieście jest jeden Bard i ma trzydziesty ósmy level, nie? O proszę. No dobra, pamiętajcie, y, pa-, pamiętajcie z tego odcinka, jak zdobywać tak naprawdę szybko klucze, e, do lochów, bo to myślę jest wiedza, która w tym momencie Wam się przyda. E, no i myślę, że na, na streamie postaramy się też w taki sposób, e, szukać tych kluczy, żeby jak najszybciej je posiadać, jak najszybciej je ogarniać. E, no i myślę, że, że bardzo ładnie nam dzisiaj siądzie poziom. Myślę, że się zbliżymy tutaj do Engru chociażby, który ma w tym momencie sześćdziesiąty pierwszy. E, no i postaramy się do tego chociaż top pięćdziesiąt dzisiaj wbić, nie? Top pięćdziesiąt dzisiaj fajnie by było wbić. Tutaj dziewięćdziesiąty piąty poziom. Ogólnie tutaj sto szósty ma rename. E, no i tutaj chłopaki mają chyba najmocniejszą gildię w tym momencie. Mm, no, nie jest źle w sumie u nas. U nas też naprawdę bardzo fajnie to, e, wygląda. E, no ale dobra, nie będziemy gadali od rzeczy przez tak naprawdę całą tutaj <laughs> godzinę. E, nie ma to najmniejszego sensu. W tym momencie chciałbym się z wami pożegnać. Widzimy się w kolejnym odcinku. No i widzimy się, mam nadzieję, na streamie. Siemano.